Cześć wszystkim, jak się macie? Podzielę się siedemnastoma ciekawostkami o filmie Sok z Żuka. Po pierwsze, Tim Burton musiał udowodnić swoją wartość. Po sukcesie filmu Pee-wee, Warner Bros. Zaprosiło go do pracy nad Batmanem. Choć studio chciało współpracować, nie było gotowe na tak duży projekt. Burton potrzebował więc innego filmu, by udowodnić swoje umiejętności. Sukces Soku z Żuka potwierdził jego talent i przekonał Warner Bros., by powierzyć mu tak ważny projekt jak Batman. Po drugie, Michael Keaton oczarował Tima Burtona. Przed Keatonem rozważano innych aktorów, w tym Sammy'ego Davisa junior, jednak przesłuchanie Michaela Keatona tak zachwyciło Tima Burtona, że ostatecznie dostał on tę wyjątkową rolę. Jego ekscentryczny urok i charyzma tchnęły życie w tę psotną postać, czyniąc ją jedną z najbardziej pamiętnych w jego karierze. Dzięki temu reżyser później obsadził Keatona jako Batmana, co uczyniło ich obu legendami Hollywood. Po trzecie, rola w Soku z Żuka zapoczątkowała karierę Winony Ryder. Rola Lydii Deetz w Soku z Żuka była wielkim przełomem w karierze Winony. Film pokazał jej niezwykły talent aktorski, który przyciągnął uwagę widzów i krytyków. Doskonale oddała mroczną i ekscentryczną naturę postaci, nadając jej niezapomniany urok i emocjonalną głębię. Warto dodać, że o rolę gotyckiej nastolatki ubiegało się wiele znanych młodych aktorek. Wśród kandydatek były gwiazdy jak Sarah Jessica Parker, Diane Lane, Juliette Lewis, Jennifer Connelly i inne. Lisa Milano zajęła drugie miejsce w castingu. Ostatecznie rolę dostała Winona Ryder, co okazało się świetnym wyborem. Czwarte, aktorka grająca Delię musiała być zastąpiona. Zmiana aktorki grającej Delię w Soku z Żuka była nieunikniona. Anjelica Huston, początkowo w obsadzie, nagle zachorowała, co uniemożliwiło jej pracę przy filmie. Później aktorka wcieliła się w legendarną rolę Mortici Addams. Kathleen O'Hara okazała się idealną kandydatką do zastąpienia Anjeliki Huston jako Delia Deetz. Jej interpretacja postaci zachwyciła publiczność. Jeśli chcesz poznać więcej ciekawostek o filmie, śledź mnie. Będę publikować więcej filmów.